Dzień dobry, witam Was w odcinku czwartym serii drugiej. Dziś porozmawiamy o Parku Solidarności. Porównamy go sobie, jaki był przed i po pracach na jego terenie między rokiem 2019-2020. Będzie dzisiaj wyjątkowo długi odcinek. Zaczynamy! Zacznijmy od tego, że Park Solidarności od zawsze był terenem bagnistym. Często nazywało się go Ślepym Jeziorkiem. Miał on dostęp na początku do jeziora Brejmora poprzez kanał targowy nazywany Młynkiem, a teraz ma dostęp do rzeki Ełk. Sam park wcześniej nazywał się Parkiem Central. Jest on wyjątkowy, ponieważ naprawdę ma różne tereny. Od półwyspów podzielonych kanałami, od kiedyś trzcinowisk, zwykłe pola w okolicy Broniewskiego, siłownia czy miasteczko rowerowe. Lasek z wielkimi drzewami, na których gniazdach mają wrony, wielkie dęby, a na samym końcu 3, a wcześniej 4 jeziorka stawiki. Omówmy teraz jednak różnicę między starym a nowym Parkiem Solidarności. Zacznijmy od tego, że stary Park Solidarności miał tylko jedną drogę. Reszta to były wydeptane przez ludzi ścieżki. Były 4 jeziorka, w tym piąte sezonowe. Pojawiało się ono na jesień, a znikało na wiosnę. Kanałów było tyle samo, ile jest teraz. Brzegi stawów były zwykłe, rosnęła na nich trzcina i pałki wodne. Roślinność zaś na dnie była dzika i niebezpieczna. Ludzie właśnie ze względu na nią się nie kąpali w tych jeziorkach. W kanałach roślinność również bujnie rosła. Na terenach zaś suchych lubił rosnąć bluszcz oraz pokrzywa. Tak czy siak ludzie lubili tam wyprowadzać psy.
W nowym Parku Solidarności jest więcej dróg. Są mostki, nowe gatunki roślin i inne brzegi. Nie ma już tych strasznych roślin, które były na dnie jeziorek. Są posadzone nowe drzewa i krzewy. Są domki dla kotów i owadów oraz wysepka dla kaczek. Kanały wyglądają ładniej. Nie wiadomo tylko, czy przetrwały ryby. A właśnie, nie powiedzieliśmy sobie o zwierzętach, a jest ich dużo. Pionierem w powietrzu jest tam wrona. Na lądzie dominują zaś koty i owady. Wiele osób uważa, że w parku mieszka wydra oraz parę przepiórek. Wiadomo, że są tam wyprowadzane psy. Z ptaków są tam jeszcze wróble, gołębie i sikory. Zauważono tam również raz jastrzębia. Z ryb zaś są tam szczupaki, okonie, płocie oraz kaczeżery. Ryby, które są gigantyczne i pożerają kaczki. Z nimi jednak to jest już bardziej legenda. Ostatnie zwierzęta to kaczki. Jak widać, zwierząt jest tam wiele i podsumowując, jest tam wiele ciekawych rzeczy. Dla was, widzowie, mam zaś pytanie. Jak byście nazwali te trzy jeziorka w Parku Solidarności? To zostawiam już wam. Zaś jeżeli jesteś nowy i jesteś grajewiakiem lub wojewodzinem lub popowianem i tak dalej, to zostaw suba, bo mogą być tu ciekawe wiadomości akurat o twojej wsi. Tymczasem do widzenia, odcinek w sobotę o 1:00, no chyba że nie, dobranoc.